Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, to jest Prince of Persia, dusza wojownika, Warrior Within. I witam się z wami dokładnie w tym samym miejscu, w którym się pożegnaliśmy, czyli koło tego cienia. Martwego cienia, warto by było zaznaczyć. Tutaj sztylet i idziemy dalej. Czekajcie, czekajcie, tutaj koło tych schodów nic nie ma? Te pustki takie są podejrzane. Nie, nic tutaj nie ma. Szkoda, szkoda. Myślałem, że uda mi się wyczaić jakąś grafikę koncepcyjną. Ostatnio nie udało nam się wejść do tej fortecy, ponieważ była zamknięta. Ponieważ no, w teraźniejszości chyba była zniszczona albo zamknięta. To wejście... Łap! Aha, dobra, umarł. To to wyrzucę, zamienię na jego sztylet. Lepiej, lepiej, lepiej się nim rzuca, a broń obuchowa jest dowolna. Wow, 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 grzybek. Tak, teraz pamiętam, że... Tą drogę pamiętam. Jeszcze będziemy nią przechodzić nie raz i nie dwa razy. Gdyż... Giń. Każda część, znaczy ta część jest zbudowana tak, że każdą lokację odwiedzamy kilka razy. W teraźniejszości, w przeszłości. Okej. Nie umarł od razu. Przecież to był atak z zaskoczenia sztyletem, który jest do tego stworzony. Tak, tam jest sala z klepsydrą. Yy, giń. Ładnie. Możemy ich wykorzystywać jako żywą tarczę. Tak właściwie możemy ich zrzucać. Ta akurat część daje nam swobodę wyboru co do eliminacji przeciwników. Okej. Gdzieś z tego co pamiętam... Nie, to nie była ta komnata. Ale patrzcie, patrzcie, widzieliście tamte drzwi?
Chcę coś sprawdzić, czy się tam dostanę. Nie, zdecydowanie się tam nie dostanę. Więc książę wejdź na górę. Chyba że chciałem się dostać nie tam, gdzie trzeba. Nie, tam też nie. Czekajcie, czekajcie, próbuję rozkminić pewną dosyć ciekawą rzecz. Mianowicie tam jest sekret, do którego chcę się dostać, ale chyba jeszcze to nie mogę, nie dostanę się tam teraz. Za wcześnie jak na takie eksploracje. No to hop. Dajcie mi... No, siekiera. Chociaż wygląda dosyć ciekawie, muszę przyznać, ta siekiera i... Zapis, a zaraz wejdziemy do komnaty z klepsydrą. Przybywam! Mam nadzieję, że tym razem książę tej klepsydry nie otworzy. Dobra. Ała! I całe dodatkowe życie poszło się paść. Zdecydowanie z tego miejsca wolę wracać niż tam iść, bo nad tymi grzybkami, które mijaliśmy, możemy dzięki temu spokojnie przebiec po ścianie. Biegnij, książę, biegnij, jakkolwiek można, znaczy, no nie biegnij, ale machaj tymi rękami, machaj chłopie, machaj. Ech, mój ulubiony lifehack na Prince of Persia. Ta, na ten bajer z grzybkami, ściany. To co, klikamy na guzik, a raczej, hmm, no przycisk w ścianie, pociągniemy. Zdążę, zdążyłem. Zapis, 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 to jest najważniejsze, szczególnie, że odzyskamy życie. I długo pije strasznie, jak jesteśmy ranni. Jak mamy pełne życie, to chyba książę robi trzy łyki, żeby zrobić zapis, a jak jesteśmy ranni, to siedem, osiem.
This is a dangerous place. You should not have come back.
I don't have the luxury. I must see the Empress.
Uh, impossible.
My mission. It is very urgent. I must see her.
You don't understand. When the last grain falls from this hourglass, the Empress will create the sands of time. No business of yours could be more important than that.
I have come to stop the Empress from creating the sands.
Then yours is a fool's errand. The creation of the sands was foretold in the timeline. It cannot be stopped.
I just saved your life. Twice. All I'm asking for is some information. Tell me where the sands will be created.
In there. But the room has been sealed. You cannot enter.
There must be a way.
Ha! You'd have to undo the very fortifications of the castle. An impossible task.
When a man is faced with his own death, he finds the impossible less of a barrier. Tell me how.
Very well. The gate is controlled by an elaborate clockwork system located inside the mechanical tower. Even assuming you can reach the device and activate it, the machine still needs power. As water passes through the moat, the machine will receive power. But first, you'll have to fill the moat from the supply in the garden tower. Activate both towers, and the door will open. You'll need this. It's more than just a weapon. It also serves to activate a system of bridges which will grant you access to the other towers. It won't make a difference, though.
Succeed or fail, the outcome is the same, will not stop. What is written in the timeline cannot be changed. Thanks for the advice. Wybaczcie, jeszcze tak musiałem zająć się dubbingowaniem tego, ale w tym momencie jest jakiś błąd gry. I dostaliśmy miecz węża. Bardzo specjalny miecz. Służy jako klucz. Pozwali, pozwala zrobić bardziej potężne combo. Wybaczcie, coś mi za oknem jedzie, a muszę je mieć otwarte, żeby móc oddychać. Cztery atakowe combo mamy teraz. I wreszcie będę mógł robić takie komba, jakie chcę. Czyli patrzcie na to. Raz, dwa, trzy. Hop, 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 hop. To jest piękne. Hehe. Dzięki kobito w czerni, którą będę nazwał Kylie, Kyleną, bo tak się ona nazywa, Kylina. Aha, i widzicie jeszcze to miejsce? Bardzo ważne miejsce, pokazuje nam, ile odkryliśmy komnat z życiem. Na razie odkryliśmy dwie. I dzięki temu wiadomo, których jeszcze nie odkryliśmy, gdzie mamy jeszcze zajrzeć. Więc z tego, co słyszeliście, musimy wejść do... odblokować wieżę. Jedna wieża służy jako mechanizm, wieża zegarowa, a druga wieża napędza ten mechanizm, wieża, czy odpuści wodę, która napędzi ten mechanizm, wieża w ogrodach.
To było głupie. Bardzo głupie. Oczywiście książę będzie musiał się zająć tymi mechanizmami, no bo w końcu to mu zależy, tak? Na górę! Haha, zdążyłem. Ale właściwie to dziękuję Kajlinie. Kajlena? Nie wiem, jak ona się czyta. Ale tej kobiecie w, czer- w czerwieni, że nam dała nowy miecz. Nie przepadałem za mieczem pająka. Ten jest, powiedzmy, że ładny. Znaczy na pewno ładniejszy od tamtego. Ech. Można by zrobić o mnie memy, typowy miwoli. Dostaje miecz. Nie patrzy na jego moc, tylko na wygląd. Dziwne to, nie? Ale no, jak mamy czymś machać... Uhu, to niech chociaż to będzie ładne, a nie jakieś takie. Ja bym zaprojektował ładniejszy miecz do tej gry. No dobra, nie zaprojektowałbym, ale... Znaczy zaprojektowałbym, ale nie do tej gry, nie pasujący do tej gry. Te przynajmniej pasują. Co my tu mamy? Woda, po lewej, no po mojej lewej, po prawej księcia i po prawej mechanizm, czyli to będzie, tam jest dostęp do ogrodów, a tu do wieży zegarowej. O, cześć! Haha, ładne kombo, nie? To wyrzucę od razu, dajcie mi to, bo to powiedzmy, że jest mieczem. I teraz tak. Najpierw pójdziemy do wieży, do ogrodów, ale jeszcze zanim to zrobię, widzicie tam, co się po prawej zrobiło? Dokładnie na to czekałem. Tylko teraz znaleźć to miejsce, to chyba nie było tutaj. Tutaj też nie, to było tam. Tam mamy kolejną fontannę życia. Tak, to tutaj, to to miejsce. Okej, ładne zejście. Jeszcze tutaj zejdę raz, ale to potem wam wyjaśnię dlaczego i jaki jest mój plan.
A na razie, czekajcie, jak to było, bo to jest dosyć skomplikowane miejsce. Dobra, widzę to. Ale widzicie, jak ze mną znajdowanie sekretów może być nawet przyjemne. Szlag by to trafił. Wykrakałem, tak. Jak tam się wchodziło? No przecież, że tak. Hop. Właściwie muszę sprawdzić, ile mamy piasków, bo nie wiem, czy nie będę potrzebował piasków na zwolnienie czasu. Dwa piaski. <laughs> Ten tego, poznajcie. Prince of Persia. Dlaczego mnie dziabnęło? Za wolno biegłem. Wyobrażacie to sobie? Hm. Powiedzcie mi, że tak, to już jest fontanna. O, znaczy nazywam to fontanną, chociaż to fontanną nie jest. Nie oszukujmy się, został mi nawyk po piaskach czasu. Heh. Ale to był typowy Prince of Persia. Nawalili pułapek. Widzieliście, jak to wyglądało. Tak jest, dodatkowe życie, life upgrade. Bardzo się przyda. No spójrzcie tylko na tor tutaj. Tutaj jedno się kręciło. Tutaj drugie jeździło tak. Trzecie góra-dół. Grzybek oczywiście musi być. Tutaj trzeba było przebiec tak. Tak, slalomem pomiędzy tymi, co byłoby jeszcze w miarę łatwe, gdyby nie to, co jeździło u góry. Heh. Żyję w każdym bądź razie. I zapamiętajcie sobie tą ścianę. Widzicie? Pamiętacie, co wam mówiłem przy piaskach czasów, że widać, które podłogi, ściany się walą po takich właśnie pęknięciach? I że książę tutaj nie może tak właściwie... Znaczy nie uderza w ścianę. O, widzicie, normalnie uderza, a w tym miejscu nie. Po prostu to zapamiętajcie, dobra? Jeszcze tutaj wrócimy oczywiście, ale wy już będziecie wiedzieć przynajmniej, dlaczego tam będę wracał. W takim razie na ogrody.
Jeszcze sobie będę musiał szybko przypomnieć sekret, który jest związany z ogrodami. Bo jest taki jeden sekret, czyli sekretna broń, bo w tej grze jako sekrety, sekretami są sekretne bronie i po nie głównie będę szedł. I w ogrodach wiem, że jest jedna. Tylko muszę sobie przypomnieć, jak do niej dojść i... Właściwie, oj, wybaczcie. Yy, telefon, w sensie ustawienia przypominajka. Ha, jedną ręką wygrałem walkę. Właściwie bardzo głupia przypominajka, ponieważ o zajęciach dodatkowych informacjach, które się aktualnie nie odbywają, bo są wakacje, ale przez moje lenistwo jej nie usunąłem tej przypominajki. Oj, oj, zmarnowałem piaski. Wiecie czemu? Właśnie temu. Wiecie co, zejdę po to. Tutaj powinienem odzyskać mój piasek. Prawda? Jeden. No, odzyskaliśmy z nawiązką. I tak by nam zostały najwyżej dwa, bo jeden musimy stracić. Jeszcze raz tutaj pobiegniemy. Ale mamy grafikę koncepcyjną, którą i tak już miałem, ale je zbieram specjalnie, żebyście wiedzieli, gdzie są. Oczywiście ja nie zbiorę wszystkich grafik koncepcyjnych, bo akurat ich nie znam miejsc. Nie są aż tak istotne jak te sekretne bronie i jak komnaty życia, które, które chcę znaleźć wszystkie. To brzmi tak trochę jak Pokemony. You've gotta catch them all. Złapię wszystkie. Okej, szybko póki nam... No to tego. Zgadnijcie, co teraz... Czekajcie, tam musi być zbiornik z piaskiem, bo jestem bez piasku. Nie ma? Zapomniałem, że tutaj też trzeba zarzucić slow-mo. Dobra, tu mamy piasek. Powinien być, bo to jest takie miejsce, gdzie... No właśnie. Gdzie bez piasku po prostu utkniemy. I on jest wymagany, to zwolnienie czasu jest po prostu obowiązkowe, żeby przejść dalej.
Właśnie teraz zwolnienie. I zdążę, zdążę. Zdążyłem. Mamy zapis, siedemnaście minut na nagraniu, więc no osiemnaście. Znaczy dla mnie osiemnaście, dla was osiemnaście i cztery sekundy były w momencie, kiedy to powiedziałem. I teraz macie osiemnaście czternaście. Ale lubię bawić się czasem.
So Babylon is not the only place to discover the wonders of hanging gardens. Ours, however, do not provide sanctuary to monsters.
Wiszące ogrody, a także przeciwnicy V dwa. Nie, czekajcie, to są dwójki? Tak, to są dwójki. Nowy rodzaj przeciwników. Po prostu wytrzymalsi. Raz, dwa, trzy. Łap. Noga, ostrze, ostrze, noga. Haha. Lubię te kombos. Jeszcze ty nam zostałeś, tak? Co ja z tobą zrobię? No nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobra, wypuściłem go, bo chcę coś przetestować. Tutaj mogę go pociąć. Mogę go kopnąć. Okej, wstawaj. Wiem, co z tobą chcę zrobić. Yy, hop. I w brzuch od tyłu. Ja lubię ten atak. Jeszcze go rozciął. Ha, jeszcze mu zabrał broń. No tak. Więc ją wyrzuciłem, bo wolę miecz od siekiery, co... o czym już mówiłem nieraz. I teraz, gdzie by tutaj pójść dalej? Muszę ciągle coś mówić, ponieważ muzyka leci fajna w tle. O, kruki! Widzieliście, jak się przykitrały? Znaczy akurat do tej muzyki myślę, że gdyby YouTube chciał się przyczepić, to im powiem, że mam soundtracka z tej gry. Bo mam soundtracka z tej gry. <laughs> Kupiłem właśnie na Gogu bodajże za dziesięć dolców i to, i duszę wojownika, i... znaczy... Tfu, to jest dusza wojownika, hello. I to, i piaski czasu. Znowu, nie, to i dwa trony. E. Ale się plączę w zeznaniach. O matko, to jest kruk. Patrzyłem na ten cień i... Wiecie, myślałem, że przecież tutaj sam cień lata.
Niewidzialny kruk albo zbagowany. No i w każdym bądź razie razem z grą dostałem tapety, którą zresztą jedną wykorzystałem na intro i na miniaturkę. Dostałem soundtracka, yy, awatary jakieś z popa. Wiecie, jakiś taki cały zestaw gadżetów. A teraz nasze przejście znajduje się tutaj, dokładnie. A co mamy na stojaku z bronią? Mech, siekiera. Kruk! Czołem, panie kruku! Mam nowy miecz, patrz! Haha, widać, że mu się podoba. No, kruku, ała, ale kontrę. Nie uciekaj ode mnie. Hm. One hit K O? Nie, tutaj nie wejdziemy na górę, chociaż to tak wyglądało podejrzanie. I żegnaj, będzie teraz? Nie, bo przyblokował.
I'm not finished yet.
Ha, kruk padł. A ja podnoszę jego miecz, bo miecz kruka to jeden z lepszych mieczy, z tego co mi się wydaje. Do walki takiej, wiecie, jako broń dodatkowa. Chociaż też oczywiście zależy od przeciwnika. Czasami lepiej walczy się bez broni, jak mamy na przykład do pokonania... O, na hita. O tym mówiłem, miecz kruka pod tym względem rządzi. Ale jakbyśmy walczyli z tą szybką kobietą, to lepiej walczyć bez broni i ją po prostu złapać i usiekać. Teraz zawsze się mylę, czy idę w dobrym kierunku, ponieważ widzieliście, schodziliśmy po identycznym takim zejściu. Ale nie, tam nie było fontanny i jesteśmy w dobrym miejscu, żeby zakończyć odcinek. No pij, książę, pij, ile można. Yes. Dawning of a New Fate. Ciekawe, czy jak przejdę grę na tym drugim zakończeniu, to czy będzie inny naz- inna nazwa save'a. Nie wiem, zobaczę sobie potem. Jak przejdę oczywiście. A teraz zapisujemy. Stanę sobie tak. Około fontanny, albo na fontannie mogę? Nie, na prawym piję. O nie. No.
Chyba na fontannę nie mogę... Aha, tak, od fontanny książę spada. Pamiętam, takie jedno miejsce jest, gdzie można zeskoczyć na fontannę. W wieży zegarowej. Znaczy, no, to było od zegarów. Się fajnie trollowało księcia, a tym razem... Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. A co się będę, tak zakończę odcinek. Do usłyszenia... Tak, ręka w, mur w murze. Zawsze miło. Do usłyszenia w przyszłych odcinkach. Mówił Miwoli. Trzymajcie się i hejos.